Co my tu mamy? Tęskniłem za tobą. Ja za tobą też. Skurcz mnie dopadł. Nigdy się nie zamknął. Weź pigułkę. Nie będę się faszerował. Parzą się jak zwierzaki. Mam dosyć. Co zrobisz? Za długo z tym zwlekałem. Co robisz? W wojsku dali mi bazookę. Przywiozłeś ją? Wiedziałem, że kiedyś się przyda. Nie wygłupiaj się. Jeden strzał. In mm, to linii. Obudź się. Coś nie tak? Miałem piękny sen. Powtarzałeś gin to Ale on tego nie słyszał. Słyszałem. Chcesz go wykończyć? Nie tknę go. I dobrze. Poszukam sieci zabójcy na zlecenie. Wygoogluję go sobie. Wsadzą cię.